Schylam nisko głowę, życząc Wam dobrego odbioru, a później jestem do Waszej dyspozycji i bardzo chętnie na ten temat porozmawiam. Dobrego odbioru.
W filmie poznajemy wielu bohaterów. Jest to małżeństwo, które stara się o dziecko. Jest to para w kryzysie. Proszę powiedzieć, która para, która postać dla Pana jest najbliższa?
Kiedy się pisze scenariusz takiego filmu jak BÓG w Krakowie, który jest filmem epizodycznym, to każdy następny epizod staje się mi najbliższy, nie? Bo jak gdyby ta forma tego filmu, takiego szkatułkowego, kiedy te historie ze sobą są powiązane i powstają, tworzy się w głowie, rodzą się te pomysły na inscenizację, robią się pomysły artystyczne, ale też powstaje kwestia bohaterów, to każdy z nich następny, który mi się pojawia, jest mi najbliższy.
Chcecie poznać mistyczne tajemnice tego miasta? Zacznijcie od wzgórza Wawelskiego. Wejdźcie do katedry. Jesteście w sercu, tysiącletnim sercu Krakowa i Polski.
Powiedz mi, co mam zrobić. Wiesz, że to najważniejsza decyzja w moim życiu.
Ja robię filmy w ten sposób, że generalnie nie robię castingów. Ja na etapie pisania scenariusza, kiedy powstawi się, nie wiem, no, w głowie mi się rodzi postać dziadka, to zamykam oczy i chcę zobaczyć, jak ten dziadek będzie wyglądał. I widzę na przykład Jerzego Trelę. I nie mówiąc mu nic, piszę pod niego, znając go, wiedząc, co można z niego wydobyć jeszcze od strony aktorskiej, bo to jest genialny aktor, tak piszę dla niego dialog, tak piszę dla niego postać. Albo na przykład zamykam oczy i widzę Radka Pazurę, nie? Więc piszę już pod niego, wiedząc, jak on gra, co mogę z niego wydobyć. I w ten oto sposób robi się obsada filmu.
I mówię Jezusowi o moim problemie.
A potem?
A potem już będziesz wiedział, co masz robić. Uważaj na siebie.
Ale spotkamy się, będziesz tu jutro?
Zabierzesz od niego cierpienie i grzech i z miłości zamienisz w kolejną ranę. Ty poprowadzisz nas w wieczność, gdzie staniemy z Tobą twarzą w twarz.
No właśnie, to jaką rolę ma pełnić miasto Kraków, skoro już tu pan zaczął o tym mówić?
A proszę bardzo, Kraków jest to miasto, w którym przez setki, setki, setki lat przewinęło się mnóstwo błogosławionych i świętych. To jest miasto, w którym jak dotykasz ściany jakiegoś muru, to wiesz, że to jest z XII wieku, ba, może być też XI wiek, ale masz XIII wiek i kiedy człowiek zamyka oczy, to można sobie wyobrazić, że tutaj gdzieś święta Jadwiga przechodziła, że dotykała tej ściany, więc w tym mieście ludzie żyli, umierali, robili rzeczy straszne, ale też robili rzeczy cudowne. To miasto jest, w którym było i przekleństwo, ale też była modlitwa. Więc to miasto, te mury tego miasta są omodlone. I ja nie wiem, ja kocham Kraków w tym sensie, że lubię wieczorem stanąć w jakiejś tam ulicy w zaułku i oddychać. To miasto ma swój klimat, to miasto ma ten swój oddech. To miasto jak gdyby te mury chciały coś powiedzieć. Oczywiście to jest substancja, to są mury. One są omodlone przez człowieka, więc ten człowiek tam umierał, rodził się i na końcu mamy to, co mamy, czyli ten klimat Krakowa. Mamy tych ludzi, którzy jednak troszkę innym rytmem się poruszają. Ja też bywam w Warszawie na przykład, gdzie inny rytm ludzie mają. W Krakowie mają ten rytm troszkę inny. To są paradoksy tego miasta, które jest samo cudowne. Przez, nie wiem, ponad 100 kościołów mamy i do których ludzie przychodzą. Ja ze zdziwieniem odkrywałem przy produkcji tego filmu, że wchodzę sobie gdzieś tam w ciągu dnia i widzę, że ludzie klęczą, coś robią, modlą się, adorują. Pytam się jednego faceta, a co ty tu robisz, nie? A on mówi, ja do pracy idę. No ale czemu tak przychodzisz tutaj? A bo ja tak sobie tak lubię przed pracą tutaj przyjść. No ale po co przychodzisz? No pomodlić się. Ale po co się modlisz? Taki jestem bezczelny, nie? Pytam faceta, który klęczy. I wstaje później i odchodzi. A on mówi tak, wiesz co? W sumie to ja tak nie wiem. Ale jak sobie tak wstąpię i stąd wyjdę, to mi jest tak lepiej. I sobie pomyślałem, że to nie muszą być wydarzenia spektakularne, że czasem wystarczy właśnie przycupnąć na chwilę w jakimś miejscu, popatrzeć na ten krzyż, chwilę wzdychnąć do Pana Boga i jakoś tak mi jest lepiej. I Kraków jest tym miastem, w którym to się może wydarzyć. To bliskie spotkanie z Bogiem też, nie? Słuchajcie, jestem do waszej dyspozycji. Oczywiście, że mogę to nawijać przez pół godziny, ale myślę, że nie o to chodzi. Mnie interesuje wasze zdanie. Mamy drugi mikrofon. Oczywiście mogę powiedzieć tak, że jest wątek wrocławski. Chcecie go usłyszeć? Bardzo krótki. Pamiętacie tą dziewczynę, która z Drakulą się spotkała? No to to jest dziewczyna z Wrocławia, Kamila Pieńkos.
Przyjechała do Krakowa, a Dracula jest z Warszawy. Mówi, że pieniądze są lepsze niż ta dziewczyna.
Się jeszcze nie zna, za młody.
Ma prawo tak powiedzieć. Ma prawo tak powiedzieć. Sobie zadawać pytanie, co w życiu jest najważniejsze, nie? Kim jesteśmy? Czy człowiekiem, czy tą przysłowiową małpą, która potrafi wziąć tą muchę i ją zjeść, nie? Ja robię filmy dlatego, żeby zadawać sobie te pytania. Co zrobić z przestrzenią życia pomiędzy narodzinami i śmiercią? I do tej refleksji was chciałem zamówić. Po to ten film też zrobiłem, nie po to, żeby was moralizować, bo gdybym chciał robić moralizatorskie filmy, to możecie mnie kopnąć w jedno miejsce i ja stąd sobie pójdę. Nie o to mi chodzi. Absolutnie. Ale chodzi mi o to, żeby wam zadawać pytania, żeby prowokować. Bo ja to pytanie sobie codziennie rano zadaję. I mówię, Panie Boże, co ja mam zrobić z tym dniem? Gdzie ja jestem? Co ja robię, nie? I robimy to w sposób artystyczny. Ja uważam, że ci ludzie, czyli ta trójka, która tutaj stoi, oni są znakomici. To są wasi koledzy i wasza koleżanka.
Takie wspólne oglądanie filmu, a potem rozmowa z reżyserem. Często macie styczność z takimi spotkaniami?
Nie. Nie, nie mamy.
Podobało się wam? Jesteście zadowoleni?
Tak. Tak.
Tak.
W sumie chyba nie było takiej rzeczy, która by się nie podobała.
A często macie takie spotkania, że oglądacie film, a potem macie przyjemność porozmawiać z reżyserem?
W sumie ja byłam pierwszy raz, miałam tak pierwszy raz taką okazję.
Jesteśmy po spotkaniu dla młodzieży i po projekcji filmu Bóg w Krakowie. Był z nami tutaj pan reżyser Dariusz Regucki, który po spotkaniu króciutko rozmawiał z młodzieżą. Chciałam panią zapytać, czy taka formuła spotkań i projekcji filmowych, spotkań z twórcami, które dany film zrealizowali, czy ona jest ciekawa, atrakcyjna dla młodzieży? Jak pani to ocenia jako nauczyciel?
Witam serdecznie. Oczywiście wydaje mi się, że jest to bardzo interesująca formuła. Młodzież może zadawać pytania o różne sprawy i o meritum filmu, o przesłanie, ale także o kwestie techniczne, a również taki osobisty kontakt z reżyserem wydaje mi się być bardzo, bardzo rozwijający, bardzo twórczy, kreatywny i też taki ważny dla młodzieży, że mogą spotkać tego człowieka, który ten film nakręcił, który go w jakiś sposób przygotował dla nas.
Miał pan pod górkę z Panem Bogiem i z Kościołem, ale teraz wiem, że już chyba jest inaczej. Więc chciałam dopytać, jak tutaj wiara wpływa na proces twórczy, pana proces twórczy?
Jestem człowiekiem, który codziennie rano się budzi i nie ma złudzeń co do swojej osoby, że budzi się troszkę jak ateista. Budzi się trochę jako facet, który musi rano wznieść te oczy w górę i powiedzieć: Panie Boże, no to ten dzień chcę zacząć z Tobą i pomagaj mi, żebym tu jakieś dziadostwa nie zrobił <laughs> w tym swoim życiu. No co ja mogę powiedzieć o sobie więcej?
Nie chciałbym, żeby to była też wiwisekcja, bo to nie o to chodzi. Są rzeczy bardzo intymne i chciałbym na tym poprzestać. Ale może nie, powiem w ten sposób. Był taki moment w moim życiu 19 lat temu, kiedy sobie powiedziałem tak, no Panie Boże, jak widzisz, no <laughs> trochę mi się w życiu nie daje sobie rady już z tym, że ja już tak nie chcę. Ja zawarłem pewną umowę z Panem Bogiem. Ta umowa polega na tym, że mówię, Panie Boże, wiesz co, ja sobie tak myślę, że chcę robić tylko rzeczy, które służą człowiekowi i nie chcę robić nic przeciwko Kościołowi, przeciwko Tobie. I mogę powiedzieć tak, że Pan Bóg jest wierny. Jak mówię, ja sobie zawarłem to przymierze z Panem Bogiem, swoje pysze i tak dalej, i tak dalej. Ale widzę, że naprawdę to było dobre. To było dobre. Nie jest lekko, jest ciężko, różnie, ale siedzi tutaj gościu, który jest, uważam, zadowolony ze swojego życia, ze swojej rodziny, z tego, co się w tym życiu dzieje. I za to jestem Panu Bogu naprawdę wdzięczny. I to jest ta historia, którą chcę opowiadać, nie gościa, który jest zadowolony, bo ja myślę, że wielu ludzi jest niezadowolonych. Sam do tych ludzi należę, że się wściekam, że jestem taki, jaki jestem, nie? Ale wiem też jedno, że no każdy z nas próbuje wypełnić treścią ten odcinek naszego życia, od urodzenia do śmierci. I dlatego mówię często, że nie chcę zajmować się głupotami, tylko chcę szukać tych odpowiedzi, też proponować ludziom, nie w sposób moralizatorski, ale z całą świadomością, że są ludzie, którzy mają w nosie Pana Boga, Kościół, księży i to wszystko, co jest proponowane. Ale czy to znaczy, że Pan Bóg ich nie kocha? Nie. Wręcz odwrotnie. Kocha ich, można powiedzieć, Pan Bóg kocha wszystkich jednakowo, ale ich w sposób szczególny. I dlatego jeśli ja mogę się gdzieś wpisywać w to głoszenie Bożego miłosierdzia i Pan Bóg się chce ze mną posługiwać, no to cóż innego, no tylko chwała Panu Bogu.
Tak jest, tylko robić filmy i to jeszcze takie jak Bóg w Krakowie. A a propos filmów, czy już pan pracuje nad kolejnym filmem, czy może jeszcze jest jakiś pomysł w głowie tylko?
Odpowiem tak, słowami producenta, który powiedział, że zapadła decyzja o produkcji filmu, w którym głównym bohaterem będzie Bocheński. No, albo też jest pomysł, jakiś jeszcze inny film. Ja też mam swoje pomysły. Chciałbym zrobić dobrą komedię. Chciałbym zrobić bardzo dobry film historyczny. Jest, uważam, znakomity pomysł. I jest już przygotowany scenariusz całego serialu i filmu kinowego familijnego. Na ten czas jest trochę trudno, bo o ile recenzje, scenariusz i tak zbiera bardzo dobre, wysokie, no to gdzieś, no niestety my nie jesteśmy decydentami. Zobaczymy, co się będzie działo. W każdym razie pomysłów jest wiele, ja nie przestaję w swojej pracy. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie chcę też zdradzać za bardzo, bo najgorzej jest coś powiedzieć, a później słowa są niedotrzymane, albo ktoś mówi tak, że no co my mówimy. Więc wolałbym to zostawić. Jak się coś pojawi, Wtedy będzie news i wtedy wiemy, że powstał film i Regucki i Dariusz znowu zaprasza do kina na jakieś swoje kino, które, nie ukrywam, staram się robić jako kino autorskie. Jako kino autorskie z całą świadomością i pokorą wobec producentów, którzy no niestety albo stety no mają ograniczone fundusze i gdzieś trzeba się z tym wszystkim bardzo mocno bojować, żeby na końcu powstało dzieło skończone, dzieło na wysokim poziomie artystycznym, bo muszę tobie powiedzieć i Państwu, że no mnie strasznie zależy na tym, żeby ludzie przychodząc do kina powiedzieli tak, no kurczę, film katolicki, film religijny, ale dobrze zrealizowany. To jest dobre kino. I wydaje mi się, że BÓG w Krakowie już tą barierę przełamał. Nie mówię o swoich jakichś tam innych filmach, tylko mówię o Bogu w Krakowie, że to jest film, który jest już kompletnym filmem. Przez grę aktorską, przez postprodukcję, z otwartą przyłbicą mogę Państwa na ten film zapraszać, bo myślę, że po obejrzeniu tego filmu nie można powiedzieć, że katolickie to byle jakie.